Cześć kochani, tu Kinga, jestem dietetyczką i kosmetolożką, a od niedawna też mamą. Dzisiaj pokażę Wam, jak skompletowałam moją naturalną i ekologiczną część wyprawki. Zapraszam. Film powstaje we współpracy z polską marką Muminki, która kieruje się ekologią, stawiając na naturalne materiały i szyjąc w Polsce. Inspirują się oni też duchem Montessori, co sprawia, że ich produkty są przyjazne dla dzieci. Gdy znalazłam Muminki, to byłam zachwycona i od razu napisałam do nich z propozycją współpracy, a dostając od nich pozytywny odzew, byłam bardzo zadowolona i tak oto powstaje dzisiejszy film. Pamiętajcie tylko, że to jest wycinek po prostu mojej wyprawki, a pokażę Wam w nim wiele ciekawych i przydatnych rzeczy, nie tylko od Muminków, więc koniecznie zostańcie ze mną do końca. Śpiworek. Zacznijmy od mojego faworyta, jakim jest śpiworek. Cieniutki, idealny na lato, w skali T O K to jest jedynka. Nasz malutki urodził się w lecie, pod koniec sierpnia, kiedy były nadal duże upały, więc ten śpiworek sprawdził nam się świetnie w pierwszych dwóch miesiącach. Również był idealny do szpitala, bo po złożeniu zajmował mało miejsca i łatwo mogłam go przechować po prostu w torbie do szpitala. Nie to co na przykład rożek czy coś większego. Ten śpiworek jest w piękne, minimalistyczne, dziecięce wzory i jest w stu procentach z bawełny. Kocyki. Dwa kocyki bawełniane, które różnią się od siebie splotem. Karmelowy, wafelkowy wydaje się lżejszy i delikatnie mniej ciepły od drugiego, więc jest świetny w cieplejsze dni. Natomiast drugi beżowy jest cięższy od poprzedniego, moim zdaniem idealny na cały rok, a złożony na pół jest naprawdę cieplutki, nawet właśnie w te chłodniejsze dni. I takie kocyki są po prostu uniwersalne, weźmiemy je ze sobą w podróż, do wózeczka, ale użyjemy je w domu, więc to jest moim zdaniem must have każdej wyprawki. Otulacz. Niebielony otulacz z bawełny muślinowej to wielofunkcyjna pozycja mojej wyprawki i jak sama nazwa wskazuje, służy on jako otulacz dla dziecka, czyli można nim ciaśniej owinąć dziecko, aby poczuło się jak w brzuszku i aby się wyciszyło. Natomiast można go również używać jako kocyk lub ręcznik w kryzysowej sytuacji. My głównie używamy go właśnie jako kocyk. Ma on duży rozmiar i fajnie można go złożyć do grubości, jaką obecnie się po prostu potrzebuje. Jest też dodatkowo bardzo delikatny. Rożek. Rożek wybrałam, aby sprawdzić, co będzie najlepsze do otulania i spania mojego maluszka. Spośród śpiworka i otulacza był jeszcze właśnie rożek. I tak jak już wcześniej powiedziałam, moim faworytem jest ym, śpiworek, ale rożek traktujemy jako cieplejszą kołderkę.
I faktycznie czasem go używamy typowo jako rożek, ale właśnie częściej jako kołderka w wózeczku, dlatego że jest cieplutki i idealny w chłodniejsze dni, jakie teraz już mamy w jesieni. Zewnętrzna jego strona jest z bawełny, a wypełnieniem jest antyalergiczna ocieplina. Ręczniki. Ręczniki z kapturkiem z bawełny ekologicznej. Są one bardzo chłonne i przyjemne dla skóry. Gdy otulam nimi Lucjusza, to szybko wysycha, ale też jest mu bardzo cieplutko. I ja wybrałam od razu większy rozmiar ręczników, aby posłużyły nam po prostu na dłużej. Kokon. Kokon wybrałam z myślą o większym maluszku, gdy może już poruszać się z pozycji leżącej. Na razie go jeszcze nie używałam, ale mały tak szybko rośnie, że myślę, że lada moment położę go na łóżko, aby zabezpieczyć przed jego przemieszczeniem i upadkiem. Wykonany jest z zewnątrz z bawełny, a brzegi wypełnione są antyalergiczną kulką silikonową. Pokrowiec materacyka natomiast można ściągnąć i wyprać. Termoforek. Termoforek z pestek wiśni wybrałam z myślą o brzuszku małego, ale i moich piersiach przy karmieniu czy bólach macicy w połogu i podczas menstruacji. Na szczęście Lucjusz nie ma kolek czy innych problemów brzuszkowych, oprócz czasem zagazowanego brzuszka po prostu, więc nie musimy go w tym celu używać, ale właśnie jego wszechstronne zastosowanie sprawia, że warto go mieć na liście wyprawkowej. Szczotka. Szczotka wykonana z drewna bukowego, a włosie ze szczeciny. Jest ona idealna na ciemieniuchę, ale i do masażu skóry głowy czy stymulacji wzrostu włosów. Jak małemu co jakiś czas się pokazuje złuszczony naskórek na główce, to nacieramy ją olejem jojoba, odczekujemy około dwadzieścia minut i myjemy podczas kąpieli żelem. I następnie wyczesujemy szczotką pozostałość martwego naskórka i w ten sposób skóra jest gładziutka, pozbywamy się tak ciemieniuchy. Mata. Beżowa mata liść do leżenia na podłodze. I wybrałam ją z myślą o leżeniu Lucjuszka pod stojakiem edukacyjnym i podczas właśnie prób raczkowania. Z zewnątrz jest z bawełny, a wewnątrz z antyalergicznej włókniny silikonowej. I ten idealny stojaczek edukacyjny jako zestaw z matą możecie również dostać na stronie Muminków. Kombinezon. Jest to kombinezon wełniany na wiosnę, jesień oraz zimę. Ja swój wzięłam w rozmiarze sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt cztery, a nasz mały jest teraz dopiero w rozmiarze sześćdziesiąt dwa, więc jest na niego jeszcze trochę duży, ale zrobiłam to celowo, aby mógł w nim chodzić przez całą zimę. Jest on cieplutki, przyjemny. Lucjusz bardzo lubi sobie w nim leżeć na zewnątrz, czy to w wózeczku, czy na tarasie. Jednocześnie nie przegrzewa go, bo wełna ma naturalne właściwości termoregulacyjne.
Pieluszki wielorazowe. O pieluszkach wielorazowych zrobiłam już trzy filmy, także koniecznie do nich zerknijcie. W skrócie są to pieluszki wełniane i bawełniane, w całości z naturalnych materiałów, co jest niesamowite. I pieluchujemy się tak już od pierwszego dnia życia, nawet w szpitalu, i jesteśmy bardzo zadowoleni. Jest to zdrowsze i bardziej ekologiczne. Myjki wielorazowe. O myjkach wielorazowych do przemywania pupki mówiłam również w filmach o pieluszkach. Na co dzień w domu używamy właśnie tych myjek z weluru bambusowego, zamoczonych po prostu w zwykłej, przegotowanej lub przefiltrowanej wodzie. Świetnie się sprawdzają. Jednocześnie nie muszę stale wydawać na kolejne opakowania chusteczek jednorazowych, a dziecko nie ma kontaktu z niepotrzebnymi substancjami. Ubrania z naturalnych materiałów. Ubrania dla niemowlaka to podstawa i większość osób wie, że taki maluch powinien mieć styczność najlepiej jedynie z naturalnymi materiałami. Mimo tego w sklepach znajdziemy często również te ze sztucznych. Dlatego podkreślam, że nasze wszystkie ciuszki są głównie z bawełny. Jest ona po prostu uniwersalna, dobrze się pierze w wysokich temperaturach, a małemu jest w niej komfortowo. Gondola i fotelik samochodowy. Gondola Nuna Cari Next i fotelik Nuna Pipa Next są świetne pod względem materiałów, z których są zrobione. Nuna spełnia standardy certyfikatu Green Guard Gold i produkty z tym certyfikatem są zgodne z najbardziej rygorystycznymi na świecie normami emisji substancji chemicznych. Oznacza to, że każdy produkt został dokładnie przetestowany i certyfikowany. Takie produkty nie przyczyniają się do emisji niebezpiecznych chemikaliów w powietrze, którym oddycha nasze dziecko, ale i my. Ten certyfikat został opracowany jako program dla dzieci, certyfikujący produkty dla przedszkoli, szkół i szpitali. Dodatkowo to jest jedyna gondolka na rynku, w której możemy przewozić dziecko w aucie. I jest ona wpinana w bazę, a w środku ma wkładkę bezpieczeństwa i pasy. Jest świetna na krótkie dystanse, na przykład jeśli jedziemy na spacer, to nie musimy przenosić dziecka z fotelika, tylko od razu wpinamy gondolkę w stelaż wózka. Ale i też jest fajna na dłuższe dystanse, bo dziecko, szczególnie noworodek, nie musi być tak zgarbiony w foteliku. Posiada ona tkaniny z bawełny organicznej z certyfikatem G O T S. Z kolei fotelik jest kompatybilny z tą samą bazą co gondola, bo jest to system Next i jest również certyfikowany do podróży samolotem. Ma on wkładkę dla noworodka z wełny merino. Natomiast dziecko siedzi w nim tak komfortowo dopiero od minimum drugiego miesiąca, kiedy jest już większe i się w nim nie zapada, więc właśnie na początek ta gondolka to jest super sprawa.
Kosz Mojżesza. Kosz Mojżesza wykonany jest z naturalnych materiałów, które są nie tylko przyjazne dla delikatnej skóry dziecka, ale także zapewniają doskonałą cyrkulację powietrza, co jest kluczowe dla zdrowego snu. Świetna sprawa, jeśli chcemy mieć w domu przenośne łóżeczko. U nas na przykład super się sprawdza na dole w kuchni lub u dziadków w pokoju, ale i na noc, bo ostatnio Lucjusza kładziemy spać w osobnym pokoju. Łatwo go przenieść dzięki uchwytom, a dodatkowo zastępuje bujaczek, na przykład ten pionowy, taki popularny z Baby Bjorn, który no nie jest do końca zdrowym wyborem dla kręgosłupa tak małego dziecka. Zaletą jest to, że się również buja i można małego tak ululać właśnie czasem do snu, uspokoić, ale i sam wierzgając nóżkami może rozbujać kosz i, i sam się ukoić. Taki kosz znajdziecie również w sklepie u Muminków. Dostawka plus materac. Łóżeczko dostawne Troll kupiliśmy za dosłownie sto pięćdziesiąt złotych na O L X w świetnym stanie. Jest ono drewniane i bardzo solidne. Do niego dokupiłam bawełnianą kołderkę, która również ma wypełnienie bawełniane i złożyłam ją poczwórnie jako materacyk. Nie pasuje ona rozmiarowo idealnie, ale chciałam, aby mały spał na naturalnym materiale. Lanolina. Lanolinę stosuję od początku karmienia piersią na brodawki. Jest to naturalny tłuszcz owczy, który nie musi być zmywany przed karmieniem. Stosuję sobie ją rano i wieczorem po myciu piersi. I brodawki są dzięki niej odżywione i bardziej zregenerowane. Słoiczki na mleko. Jako że karmię wyłącznie piersią, to chciałam zrobić zapasy mleka, aby być spokojna i móc czasem gdzieś wyjść. Chciałam też mleko przechowywać głównie w bezpiecznych materiałach, więc wybrałam po prostu szklane słoiczki. I w szkle można na spokojnie mrozić, tylko musi być w nim trochę po prostu pustej przestrzeni. Więc udało mi się zamówić na wyprzedaży na Allegro chyba z sześćdziesiąt sztuk sto dwudziesto mililitrowych słoiczków i dzięki temu mrożę maksymalnie sto mililitrów mleka i podpisuję sobie go datą, ilością i porą dnia, bo mleko z dnia najlepiej oddzielać od tego nocnego, gdyż jedno ma kortyzol, a drugie melatoninę i wtedy, y, warto właśnie podawać dziecku zgodnie z porą dnia. I ja jestem już z mojego małego zapasu naprawdę bardzo dumna. Szklana butelka. Jak zbieranie czy odciąganie mleka, to również musi być butelka, aby je dziecku jakoś podać. Więc ja zdecydowałam się na taki typowy, popularny wybór, czyli szklaną butelkę od Lansinoh, sądząc, że raczej na początku mi się nie przyda. I faktycznie pierwszy raz butelkę z moim mlekiem podaliśmy małemu około szóstego tygodnia życia. Lucjusz je wyłącznie pierś, więc ma mocne ssanie, a ta butelka, mimo że ma smoczek o wolnym przepływie, to niestety jest, y, dla małego nieodpowiednia. Lucjusz wypija z niej mleko dosłownie w ciągu minuty, a nawet się nim czasem krztusi.
I zastanawiam się nad w pełni naturalną butelką, na przykład H B A, która ma również smoczek właśnie z naturalnego kauczuku i ciekawa jestem po prostu jego przepływu. Jeśli Wy macie jakieś polecenia butelek o bardzo wolnym przepływie, aby dziecko się trochę natrudziło w zjedzeniu butelki, tak jak z piersi, to koniecznie proszę napiszcie mi na dole. Majtki menstruacyjne. W połogu są potrzebne podpaski, aby macica przez kilka tygodni mogła się oczyścić. Ja natomiast wybrałam majtki menstruacyjne, aby nie musieć się martwić o dokupowanie podpasek. Zresztą z tych majtek korzystam już od dobrych kilku lat i jestem zadowolona ich funkcjonalnością i przyjaznością dla środowiska. Waciki wielorazowe. Wacików używam jako wkładki laktacyjne. One nie są tak chłonne jak typowe wkładki, ale mam ich dość sporo i po domu mi się super sprawdzają. Są bawełniane i mogę je często prać oraz wymieniać. Proszek do prania. Jeśli chodzi o pranie, to używam mojego proszku, który robię sama od lat. Na kanale jest już na niego przepis. Obecnie tylko używam sody kalcynowanej zamiast tej oczyszczonej. I w tym proszku robię pranie ciuszków małego i nasze białe. Do pieluch wielorazowych mam proszek od Bali, który świetnie dopiera i dezynfekuje pieluchy, a do naszych kolorowych mam balię do koloru. Zarówno mój, jak i proszki od Bali są naturalne i bezpieczne dla zdrowia. Leslie. Również od lat używam naturalnych produktów do sprzątania Leslie. Do przecierania na przykład przebieraka czy otoczenia małego używam Leslie żółtego, uniwersalnego. Ale ważne jest również to, czym sprzątam całe mieszkanie, bo z tym, z czym mam kontakt ja, ma i mały poprzez moje mleko i skórę. Naturalne środki czystości to podstawa dbania o zdrowie całej rodziny. Dodatkowo ich jakość i skuteczność jest naprawdę niezastąpiona. Chusty. Chusty od Leni Lamp używamy z Łukaszem do chustonoszenia Lucjusza. Są one z bawełny o specjalnym splocie oraz dobrane do naszych gabarytów. I o chustach powstanie osobny film, więc polecam Wam na niego zaczekać, ale ogólnie mówiąc jest to fajna przygoda, która zbliża nas z dzieckiem, a jednocześnie daje wolne ręce rodzicom, co jest często nieocenione. Śpiworek wełniany. Wełniany śpiworek od Babylee to idealna pozycja na zimę. Jego wnętrze jest z wełny, a zewnątrz mamy bawełnę. Śpiworek ma dwa i pół w skali T O K. Teraz na mroźne noce Lucjuszkowi jest w nim cieplutko, ale co najważniejsze, nie jest przegrzany, czego na początku się właśnie obawiałam. Do wełny bardzo mocno przekonałam się podczas właśnie wyprawki dla małego. Głównie z wełny mamy pieluszki wielorazowe, kombinezon zimowy i ten śpiworek i w żadnym z tych produktów mnie ona nie zawiodła. Wełna jest specyficzna i czasem wymagająca, ale jeśli znamy zasady obchodzenia się z nią, to może nam wspaniale służyć, a szczególnie być przyjazna dla skóry i samopoczucia dziecka.
A więc na dzisiaj to by było tyle. Dajcie koniecznie lajka, subskrypcję i napiszcie komentarz. Zobaczcie też ostatnie filmy.